Łowienie sandaczy na zbiornikach zaporowych jest bardzo charakterystyczne. Najczęściej łowimy te ryby w zaczepach, ponieważ tam one są, tak? A łowienie w zaczepach przynosi wiele strat. Wiadomo, rwiemy gumy i płaczemy. Jest kilka sposobów, żeby uniknąć strat. Można łowić na haki offsetowe, ale po pierwsze wtedy trzeba stosować specjalne gumy do tego przystosowane, które mają wgłębienie na hak. Zrobione są z miękkiego silikonu. No i wtedy jest to bardzo skuteczna, skuteczna metoda. Również jest, stosuje się specjalne systemiki z gumką zabezpieczającą zakładaną na grot. O,
Oj, szczęśliwy łowca.
sandałek wychodzi
Proszę, jaki ładny.
i wjeżdżamy. Zapraszamy. O.
Brawo.
Jest sandaczyk na zestaw z antysnagiem tu w zaczepach. Nieduża rybka, ale antisnag się otworzył i rybkę wciął.
<laughs> Zadziałał.
Zadziałał, także. I do wody. Opa. Natomiast rynek nie lubi próżni i zobaczył, że jest zapotrzebowanie na specjalne główki z antyzaczepem od razu. Tu są takie protektory albo antisnagi, bo to też pod taką nazwą możemy spotkać główki jigowe gotowe dla leniwych, przede wszystkim tych, co nie lubią sami coś robić, ale również dla tych, co mieli dwójkę z Z P ów. Mam takiego kolegę, który nie jest w stanie nic zrobić, mówi, że ma dwójkę Z P ów i jak zobaczył to rozwiązanie, no to jest rozwiązanie właśnie dla takich. Tu mamy zwykły haczyk, to jest V-point i drucik. Zakładamy gumę, normalnie zbroimy w ten sposób gumę. Zakładamy ten drucik i już jesteśmy gotowi. W ten sposób możemy się prześlizgiwać po zaczepach bez ryzyka straty przynęty. W momencie, gdy ryba atakuje, zaciska pysk i drut się odchyla. Także prosty patent i dosyć skuteczny. Oj, się zapeklował w tym las. Kur... O. O. Chodź tu. O.
O, <laughs> a proszę. Skusił się na gumeczkę. Anti-snag otworzony. Proszę. Pasywna guma tak zwana. I mały sandaczek do wody. Opa. Patent działania jest dosyć prosty. W ten sposób uzbrojona przynęta w tą główkę prześlizguje się między gałęziami, między jakimiś starymi ruinami. Jak wolno ściągamy, nie ma z tym żadnego problemu. Problem jest wtedy, jeżeli będziemy zbytnio agresywnie podbijać, wtedy automatycznie no, wbijemy ten zaczep. Także tutaj stosowanie antisnagów jest jak najbardziej dobre, działa, natomiast wymusza od nas specyficznego dosyć prowadzenia. Na antisnagach stosuję główki siedem, dziesięć, czasami piętnaście gram, ale to już jest naprawdę na głębokiej wodzie. Najczęściej staram się łowić lżej, żeby właśnie praca przynęty była bardziej naturalna przy takim lekkim podbijaniu. Tutaj nie będziemy łowili na trzęsienie ziemi, bo po prostu wtedy nam ten patent nie zadziała. Sandokanek wychodzi. Ach, pokaż. O, jak leciutko zahaczony. O, snag jak zawsze zadziałał. Wypuszczamy. Pokażę teraz, w jaki sposób prowadzić uzbrojoną przynętę w antisnaga. Wszystko robimy delikatniej, płynnymi ruchami. Co jest istotne, w momencie, jeżeli czuć po to, że jedziemy po zaczepach, wtedy wolno z kołowrotka tylko wybieram. O, czekam, żeby nam mi to wszystko opadło. Znowu mogę sobie troszkę podbić, poprowadzić tak bardziej tradycyjnie, ale delikatnie i znowu wjeżdżam w następny zaczep, więc tu wolno, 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 bez żadnych gwałtownych ruchów. Bardzo często w momencie, jeżeli przynęta przejeżdża przez te zaczepy, puszczamy ją potem w opadzie, zaraz potem są uderzenia. Tutaj już wtedy trzeba oczywiście ciąć mocno i ostro holować, żeby nie dać sandaczowi wjechać w te gałęzie, a to się często dzieje. Jeżeli poczujemy, że się wcięło w gałąź, o, właśnie, sumek mamy. No to nieźle mamy. Ach, kurcze!
Niestety. Natomiast tu robimy wszystko dużo spokojniej. Nie ma tego tej ostrego prowadzenia. W momencie, jeżeli e, poczuję, że miałem zaczep taki twardszy, od razu proponuję zwinąć e, szybko przynętę, bo bardzo często wtedy ten anti snag się otwiera. Takie ma zadanie, tak? E, natomiast już pamiętajmy, że jeżeli na dalszym dystansie mamy ten zaczep i łapiemy, zwijamy, żeby z powrotem zabezpieczyć grot. Bo w momencie, jeżeli ten drut jest otworzony, nie zabezpiecza nas przed utratą przynęty. Tutaj w odróżnieniu od na przykład stosowania e, haków offsetowych, nie musimy jakoś specjalnie mocniej ciąć. To, ten drut jest na tyle elastyczny, że ryba sama, zamykając pysk, go składa. Także zacięcie jest jakby normalne, standardowe. Trochę lepiej. No już trochę lepiej. Fajnie chodzi przynajmniej, ładnie rybka.
No. Ładnie się stawia. Fajna ryba.
Ładna ryba, oj, ładna ryba.
Czekaj, podbierak wezmę. Uuu, ale piękny zander, stary. Ten, bo tak się... O. O, ale ładny.
Trochę zamieszania, ale tak czułem, że on za sam pyszczek siedzi.
Ale zdrowy, piękny.
Właśnie po takie rybki tu przyjeżdżamy.
Kolor ma dos... O.
Śliczna ryba.
Zadowolony łowca.
Bardzo zadowolony. Puszczamy rybkę.
Już mam zarzucone.
Wow.